Opcja No Init pozwala na dołączenie kopii zapasowej do już istniejących, zachowując tym samym wszystkie poprzednie kopie. Opcje te są ustawione w bloku with na końcu instrukcji Backup Database. Jeśli chcemy wykonać tę samą kopię zapasową, co w poprzednim przykładzie, lecz chcemy rozpocząć od opróżnienia urządzenia, użyjemy takiego oto kodu. Zajmiemy się teraz tworzeniem różnicowych kopii zapasowych. Główną zaletą pełnej kopii zapasowej bazy danych jest to, że zawiera wszystkie dane potrzebne do odbudowy całej bazy. Jednak ta zaleta jest czasami także poważną wadą. Ponieważ na urządzeniach do składowania kopii zapasowych będą zapisywane wszystkie dane oraz fragmenty dziennika logowania, operacja ta może być bardzo czasochłonna. Do przechowywania wszystkich kopii potrzeba będzie również dużo miejsca, zaś cała czynność tworzenia kopii może zmniejszyć wydajność bazy danych z powodu dużej liczby operacji wejść i wyjść. Dlatego czasami może lepiej wykonywać kopie różnicowe. Różnicowa kopia zapasowa rejestruje tylko te zmiany danych, które nastąpiły od ostatniego wykonania pełnej kopii zapasowej. Kopia różnicowa zawiera wszystkie zmiany od momentu wykonania ostatniej pełnej kopii. Aby przywrócić różnicową kopię, najpierw należy przywrócić ostatnią pełną kopię zapasową bazy danych, a następnie zastosować tylko ostatnią kopię różnicową. Podobnie jak pełna kopia zapasowa bazy danych, różnicowa kopia zawiera fragment dziennika transakcji potrzebny do przywrócenia spójnego stanu. Wykonywanie różnicowej kopii zapasowej przebiega podobnie jak sporządzanie pełnych kopii zapasowych. Jedyna różnica polega na wskazaniu w opcji with, że będzie wykonywana różnicowa kopia zapasowa. W tym oto przykładzie przedstawiam składnię instrukcji Backup Database wykonującą różnicową kopię bazy danych AdventureWorks na urządzeniu fizycznym z włączonym nadpisywaniem istniejących kopii.
Jeśli tworząc kopie różnicowe chcemy korzystać z urządzeń logicznych, musimy je najpierw utworzyć. Podobnie jak podczas sporządzania pełnych kopii zapasowych. Musimy pamiętać, że aby przywrócić różnicową kopię zapasową, zawsze potrzebna jest najbardziej aktualna pełna kopia bazy danych. Należy pamiętać, żeby nie nadpisywać ani kasować pełnej kopii zapasowej bazy danych, dopóki potrzebne są jej kopie różnicowe. Modelem odzyskiwania pełnego. Oczywiście na początku należy odpowiednio wcześnie wybrać strategię wykonywania kopii zapasowych. Jeśli używane są tylko pełne i różnicowe kopie zapasowe, w bazie danych należy ustawić model odzyskiwania pełnego. Natomiast jeśli chcemy jednocześnie stosować kopie zapasowe dziennika transakcji, tryb odzyskiwania musi być ustawiony na full. Tryb odzyskiwania pełnego informuje SQL Server, że będziemy wykonywać kopię zapasową dziennika transakcji. Aby to umożliwić, SQL Server przechowuje wszystkie transakcje do momentu wykonania kopii zapasowej dziennika transakcji. Kiedy kopia zapasowa dziennika transakcji zostanie wykonana i zapisana na urządzeniu, SQL Server obcina dziennik transakcji. W trybie prostym dziennik transakcji jest obcinany po każdym punkcie kontrolnym, co oznacza, że zatwierdzone transakcje są usuwane z dziennika transakcji. Z tego powodu w trybie prostym nie można tworzyć kopii zapasowych dziennika transakcji. Aby ustawić tryb odzyskiwania na full, użyjemy instrukcji alter database. W tym oto kodzie ustawiono tryb odzyskiwania bazy danych AdventureWorks na full. Zajmiemy się teraz wykonywaniem kopii zapasowych dziennika transakcji. Aby wykonać taką kopię, należy ustawić tryb odzyskiwania pełnego oraz od chwili jego ustawienia musi być utworzona co najmniej jedna pełna kopia zapasowa bazy danych. Kopie zapasowe dziennika transakcji wykonuje się za pomocą instrukcji backup log. Jak zawsze należy podać nazwę bazy danych oraz urządzenia do składowania kopii zapasowych. Typy urządzeń są takie same jak w przypadku pełnych i różnicowych kopii bazy danych. Aby wykonać kopię zapasową pliku dziennika transakcji, musimy tak: po pierwsze ustawić tryb odzyskiwania na full, wykonać co najmniej jedną pełną kopię zapasową bazy danych i za pomocą tego oto skryptu wykonać kopię zapasową dziennika transakcji bazy danych AdventureWorks na urządzeniu fizycznym.
Proces sporządzania kopii zapasowej dołącza odpowiednie urządzenie. Jeżeli nie zostało ono wskazane w instrukcji backup, w celu nadpisania poprzednich kopii została użyta instrukcja with init. Tak jak tutaj właśnie w tym przykładzie. Teraz czas na przywracanie bazy danych. Zanim jednak rozpoczniemy odzyskiwanie bazy danych, musimy dowiedzieć się, jakie kopie zapasowe powinny zostać przywrócone. SQL Server w bazie danych MSDB przechowuje historię kopii zapasowych, zawierającą informacje o każdej wykonanej kopii zapasowej. Baza danych MSDB może być odpytywana w celu odszukania kopii zapasowych, które chcemy przywrócić. Zacznijmy od początku, czyli tak, z menu Start wybieramy wszystkie programy Microsoft SQL Server 2005 i SQL Server Management Studio. W oknie dialogowym Connect to Server klikamy na przycisk Connect, czyli łączymy się z naszą instancją. Na pasku Standard klikamy New Query i musimy wykonać następujący skrypt, który wykona instrukcję backup, aby utworzyć pełną i różnicową kopię zapasową bazy danych AdventureWorks. Aby uzyskać informacje o kopiach zapasowych bazy danych AdventureWorks, wykonamy takie oto polecenie select. Okno wyników, które zaraz się ukaże poniżej, wskazuje, że ostatnio wykonaną kopią zapasową była kopia typu I, czyli różnicowa kopia zapasowa. Aby przywrócić różnicową kopię zapasową, należy najpierw przywrócić ostatnio utworzoną pełną kopię bazy danych. Ta kopia zapasowa jest opisana w wierszu drugim i oznacza literę D, która wskazuje na pełną kopię zapasową bazy danych. Każda kopia zapasowa otrzymuje niepowtarzalny numer nazywany numerem identyfikacyjnym kopii zapasowej, który można znaleźć w Backup Set ID. Korzystając z tej informacji można dowiedzieć się, których danych i plików dziennika dotyczyła kopia zapasowa i jaka była ich pierwotna lokalizacja. Ta oto kwerenda pobiera te informacje.